Hej, siemanko, dzisiaj Was witam w moim kolejnym odcinku. Zresztą, że tak powiem, obiecywanym, bo mówiłem, że zrobimy sobie właśnie taką recenzję, moją opinię na temat właśnie dwóch dodatków do GTA 4, mianowicie Grand Theft Auto The Lost and Damned i Grand Theft Auto The Ballad of Gay Tony. Ale może najpierw na początku tego odcinka powiem trochę, podam Wam trochę informacji, co się będzie działo w najbliższym czasie na moim kanale. I zacznijmy od tego, co będzie w najbliższym odcinku. W najbliższym odcinku, że tak powiem, na dniach do świąt, żebyście nie oczekiwali tego, że to już pojawi się jutro czy pojutrze. Może się pojawić pojutrze, bo właśnie zamierzam sobie zakupić konsolę PlayStation 4. Niestety na początku tylko i wyłącznie z padem. Gry dokupię sobie później, dokupię sobie jeszcze pada i kamerkę właśnie do tejże konsoli, do PlayStation 4. I jak już je sobie zakupię, nie będę je otwierać, tylko właśnie zrobię dla Was unboxing z tejże konsoli. Może tam natnę sobie jakąś taśmę nożem, żeby po prostu łatwiej mi było otwierać, a żebym po prostu potem nie miał problemów z otwarciem pudełka. Po tym odcinku, jak już zunboxingujemy sobie konsolę, to zamierzam właśnie zrobić taki pierwszy start z konsoli. Ale powiem Wam, że jedynym minusem tego filmu będzie to, że będę nagrywał pierwszy start z konsoli, jak tam będzie uruchamianie, tego typu rzeczy. Niestety, ale kamerą, tak jak to robię teraz. No i muszę Wam powiedzieć, niestety na PlayStation 4 nie ma za dużo nagrywarek. Ono ma jakieś zabezpieczenie z tego co wiem. Nie pamiętam, jak ono się nazywało, ale ma jakieś zabezpieczenie. W miarę Sony mówiło, że podczas aktualizacji to wszystko zostanie usunięte i będziemy mogli sobie normalnie nagrywać nagrywarką. Ja tam patrzyłem nagrywarki Avermedii, no ale chwilowo nie zdecydowałam się jeszcze na zakup takiej nagrywarki, bo jeszcze nie jestem pewien, jak to będzie z tą nagrywarką, czy potem nie będę musiał jej po prostu sprzedawać. Oczywiście, jak wiadomo, za niższą cenę, bo wiadomo, kupić jest zawsze, kupimy drożej i sprzedamy taniej. Także chwilowo się powstrzymam, mam nadzieję, że to zrozumiecie i takie pierwsze filmy z PlayStation 4 będę robić kamerą. Postaram się, żeby to jak najlepiej wyglądało.
Proszę też o wyrozumiałość. A tak jak dzisiaj powiedziałam, zajmiemy się może tym, co jest najważniejsze w tym odcinku, czyli omówieniem i recenzją dwóch dodatków do GTA 4, czyli GTA The Lost and Damned, w skrócie TLAD. I tak jak na początku już powiedziałam, TBOGT, GTA TBOGT. No i najpierw sobie zacznijmy od The Lost and Damned. W GTA The Lost and Damned będziemy mieli możliwość sterowania Johnem Klabitzem, wiceszefem, wiceprezydentem gangu The Lost and The Lost, po prostu The Lost. I gra tak naprawdę będzie się skupiać cały czas na jakichś wojnach gangów. Taka typowa strzelanka, nie będzie to nic ciekawego, ta fabuła nie będzie jakaś tam bardzo ciekawa, jedyne misje u Sztupsa będą miały jakiś tam sens, będą jakieś tam ciekawe, a tak naprawdę reszta misji nie będzie się za bardzo różnić od całości. I co powiem tak, w GTA The Lost and Damned, jak już szef gangu Billy Gray wyjdzie sobie już tam z odwyku, on przejmuje władzę nad gangiem i tak naprawdę rozwala swoim postępowaniem, niszczy cały gang, bo doprowadza do wojny z Angels of Death, z konkurencyjnym gangiem, do którego Johnny doprowadził, że byli oni sojusznikami. W pierwszej misji już to zostaje wszystko zerwane, bo Billy Gray chce sobie odzyskać swój motor. I tak naprawdę w całej grze będzie jakieś nieporozumienie między Johnem a Billy Grayem. Billy Gray natomiast później ginie, a wiele członków gangu tak samo ginie i gang tak naprawdę się rozpada, siedziba zostaje spalona przez samych członków, bo nie widzę już sensu, żeby do tej siedziby przychodzić, bo zostało ich już bardzo mało. Jedyne co pod koniec gry było ciekawe, to to, że Johnny chciał już uporządkować wszystkie swoje sprawy. I moim zdaniem na temat grafiki. Grafika nie jest rewelacyjna. Grafika jest gorsza, że tak powiem, od GTA 4 nawet. Od samej podstawki, bo śnieży ten obraz mi często i bo to już jest taka wada tej gry, bo widzę, że u innych osób też właśnie to samo się dzieje i gra jest taka dość szara, dość taka ponura. Nie ma w niej takiej mocnej kolorystyki, takiego efektu wow.
I szczerze powiem, że jeżeli mam porównywać tą grę sobie do dodatku, który zaraz omówię, to na pewno jest to gra słabsza. I teraz sobie powiem tak, przechodzimy do recenzji, takiego krótkiego omówienia, krótka recenzja The Ballad of Gay Tony, GTA, The Ballad of Gay Tony, dokładnie. I tutaj naszym protagonistą będzie Luis Lopez, Luis Fernando Lopez, takie jest pełne jego imię i nazwisko. I on jest takim asystentem biznesowym Anthony'ego Prince'a, znanego bardziej jako Gay Tony, który posiada dużo klubów nocnych. Jest tak jakby potentatem w Liberty City na rynku klubów i w których ludzie tam się bawią, tańczą sobie. No i tutaj Luis, ta gra jest na pewno dużo ciekawsza, są cały czas jakieś wybuchy, jakieś porwania. Cały czas jest akcja tak naprawdę w tej grze. Mamy też bardzo fajne te ciuchy Luisa były, mi się właśnie tak podobały, nie było ich dużo. Szczerze wam powiem, oj, przepraszam, to mi się lampa błyskowa otworzyła. I teraz może powiem tak. The Ballad of Gay Tony jest na pewno lepszym dodatkiem od The Lost and Damned. I polecam naprawdę sobie pograć, jeżeli ktoś ma wersję GTA 4. I od razu mówię, ta gra nie musicie mieć GTA 4, żeby pograć sobie w dodatek, bo do tego dodatku nie jest potrzebna podstawka. Tak jak w wielu grach jest potrzebna podstawka, żeby sobie zagrać w dodatek. Tutaj nie jest to potrzebne, nie jest to konieczne, ale mimo wszystko zachęcam do pogrania w GTA 4 i dopiero później zagrać sobie w dodatki, bo jest wiele spójnych historii właśnie w tych grach. Przepraszam bardzo. Tutaj musiałem oddech złapać. <laughs> Powiem tak, cały czas się powtarzam. Kupcie sobie tą grę, jeżeli... Bo ona nie jest droga, bo jeżeli macie to GTA 4 tam na PC, na Xboxa 360 czy też na PlayStation 3. Ja mam wersję na PlayStation 3 z całą właśnie tam czwórką GTA, tak jak to omawialiśmy w poprzednim filmiku. Polecam The Ballad of Gay Tony, ale niestety mi się wydaje, że nie da się kupić oddzielnie The Ballad of Gay Tony i The Lost and Damned. Ale jest to moja taka ocena, moja po prostu, subiektywna i wydaje mi się, że każdy ma inne pewnie zdanie na ten temat. Może, jeżeli lubicie te motory, na pewno wam bardziej przypadnie do gustu The Lost and Damned.
Co dalej? I to by było na tyle. Wiadomo, więcej pojazdów na pewno jest w The Ballad of Gay Tony niż w GTA 4, to tam troszkę jest dodane. W The Lost and Damned też, ale troszkę mniej jest niż w The Ballad of Gay Tony. Tam jest na pewno w Tladzie więcej motorów w The Lost and Damned. No i to tyle. Powiem, że grafika na pewno jest lepsza w TBOGT. I to to, co zamierzałem właśnie powiedzieć Wam o tych dodatkach. A teraz przejdę do dalszych informacji. Także spodziewajcie się odcinku właśnie unboxingowego z PlayStation 4 w najbliższym czasie, bo zamierzam właśnie kupić tę konsolę, na pewno kupię. Jeżeli Wam się spodobało, zasubskrybujcie, dajcie kciuka w górę, oceniajcie. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Cześć!